Cześć kochani, zaczynamy dzisiaj trochę wcześniej, bo mamy kilka spraw do załatwienia. Więc e, dzisiaj będziemy oglądać hotel Albatros Palace, który, który jest e, w dobrym stanie i dużo Polaków, prawie dwadzieścia pokoi w tym hotelu w tej chwili. E, I ogólnie jeżeli, jeżeli hotel ogólnie całkowicie funkcjonuje, wszystko działa tutaj i jesteśmy teraz przy morzu. Tutaj widać, że tutaj tyle kawałek i odpływ tutaj w tym hotelu jest. Aż tutaj prawie pięćset metrów i jeszcze jesteśmy na tutaj do kolana woda, a jak tam to, to jest ogólnie półtorej, półtorej metra ta, dalej, więc tutaj też w tej chwili mają odpływ tutaj. E, plaża jest e, z, w cenie wszystko, leżaki, parasole tutaj mamy w cenie, idziemy zobaczyć piaskowe, więc e, tutaj można korzystać wszystko, bar na plaża. E, tutaj też mamy pokój na wymianę e, ubrania i tak dalej. Plaża, plaża jest bardzo szeroka i tutaj ten hotel jest Beach Albatros. To też e, dobry hotel czterogwiazdkowy. Jeżeli chodzi o ten Albatros, naszym Albatros Beach, to jest pięciogwiazdkowy hotel, dwa tysiące ósmy rok został budowany i teraz niektórych pokoje są w remoncie. E, tutaj, jeżeli chodzi tutaj, e, zaraz będę pokazywał i po prawej, po lewej stronie tutaj pokoje po remoncie, a w tej stronie pokoje przed remontem, ale też w dobrym stanie. Ten hotel e, został budowany w stylu marokański, więc widać w, w, w pokojach jak, jak jest robione i tutaj jest bardzo dobra restauracja marokańska, Tagin, i tam jest e, kucharz z Maroku. Więc e, jak spróbowaliśmy, to bardzo dobre jedzenie i to jest e, hotel, e, restauracja à la carte, która wymaga wcześniej re-, rezerwacja. Muzyka na żywo tam będzie. A tutaj rezerwacja bezpłatna, ale wymaga wcześniejsza rezerwacji. To jest plaża.
Hotel ogólnie dużo klientów w tym hotelu jest. Też tutaj strefa dla dorosłych. Pawilona, takie rzeczy, wszystko tutaj e, bez opłaty. Od razu mamy bar przy plaży. Tutaj bardzo miła obsługa, przyjemna. Pomagają. Sabah al-khair. E, tutaj dostaniemy ręczniki. E, i animacja tutaj w tym hotelu pracuje, tak? Normalne zaświecenie rano, yoga. E, tenis tutaj też bardzo fajna sprawa i wszystko tutaj napisane, że bez rezerwacji. Proszę zobaczyć. Świecenie dzisiaj. Hotel bardzo dobry e, i dbana. Idziemy do hotelu. I teraz tak, dużo zieleni w tym hotelu, fajne na spacer wieczorem. Jeżeli chodzi o tutaj do jedzenia, bardzo dobre. Ja mam dużo klientów tutaj w tej chwili. Jeden z nich, oni mają e, honeymoon, podróż poślubna i oni są zachwyceni z tego hotelu wszystkiego. Szczególnie tutaj jeden, jed, jeden bar, który Polacy bardzo lubią, szczególnie ja też, bar w basenie. Jest to ogólnie, byliśmy dużo, dużo Polaków było w basenie do siedemnastej, aż nie chciało wychodzić z tego. Jacuzzi tutaj jest jak standard w tych hotelach Albatrosa. Tutaj mamy na przykład jeden jacuzzi. Jeżeli chodzi tutaj tropikalne widoki i tak dalej, wieczorem bardzo ładnie wyświetlone na kolor, na światło różowe i na zewnątrz niebieskim, więc też robi wrażenie. Hotel sam sobie robi wrażenie. Tutaj nie ma aquapark, tylko mało taki aquapark, mini aquapark dla małych dzieci. Duży aquapark tutaj nie ma. E, idziemy teraz zobaczyć tutaj kompleks basenu. Wszystkie restauracje, tak jak mówiłam, meksykański, włoski, egipski, marokański, niemiecki nawet jest e, bezpłatna i wszystkie funkcjonują. I w dwóch restauracjach jest e, śniadanie, kolacja, a reszta jest e, i w innych jest tylko lunch, tak? Więc tutaj proszę zobaczyć. Wszystko działa. I tutaj w tym hotelu słychać też dużo Polaków. Wczoraj było mega po prostu, bo tutaj, anim, tak jak mówiłem, animacja pracuje normalna. Muzyka na żywo, ktoś był e, e, też jakiś piosenkarza śpiewał wczoraj, bardzo ładny głos miała. Siema.
Cześć, cześć.
Eee, I impreza była do dwudziestej trzeciej, więc e, później będzie udostępnić tego filmu i zobaczymy. Tam jest, tutaj jest plac zabaw, też dla dzieci, możemy tak zobaczyć. To jest e, snacks bar. Lody cały czas dostępne tutaj o dziesiątej rano. I tu jest bar przy basenie. Więc tutaj też e, fajna opcja. Siema! Jak tam? <laughs> Fajno było? Dobrze spani? Dobra. <laughs> E, I jeszcze mamy tutaj też animację, przedstawienia i tak dalej, ale w tej chwili, e, wczoraj nie było na przykład. E, Trzecha tutaj też możemy grać, ping-pong, tenis i tak dalej, bez rezerwacji, wszystko. E, więc tak, tutaj mamy wszystkie restauracje tutaj. E, pokażę gdzie. Hotel siedem kilometrów od lotniska, do centrum miasta niecałe dziesięć kilometrów, taksówka w jedną stronę i z powrotem. To wiadomo, trzeba z nimi targować, ale standardowa cena. Możemy złapać jakiś lokalny bus przed hotelu. Trzeba machać rękami i tak dalej, wtedy oni zatrzymują i wtedy możemy zapłacić za osobę do Starego Miasta albo do Nowego Miasta niecałe złotówka, tak? Albo półtorej złote, nie więcej. E, taksówka tutaj możemy zapłacić tutaj na przykład, e, tu jest basen, główny basen. I jeżeli chodzi o tutaj do, e, a taksówka, taksówka niecałe e, dziesięć, dwadzieścia, niecałe piętnaście, piętnaście złotych w dwie strony. To możemy zapłacić za taksów, za taksówkę, więc e, oni tak oferują dziesięć dolarów, trzeba targować mocno z nimi. Jak nie chcą, to puszczamy i znajdziemy drugi i tak dalej, w takim, w takim sposób. Ale jak, jak na przykład ktoś nie targuje, to proszę zapłacić.
Ale trzeba ustalić cenę wszystko z góry przed wysiadaniem do, do taksówki, bo tutaj wiadomo strasznie, nawet nam przeszkadzają jako Egipcjanie. A więc tak, recepcja tutaj jest, restauracja tutaj, wszystko są. E, All inclusive działa do dwudziestej czwartej, ale to jest bardzo ważna rzecz, jeżeli ktoś ma wylot na przykład rano, to wczesne rezerw- e, śniadanie jest o piątej rano. Wczesne śniadanie o piątej rano i ostatnia kolacja o dwudziestej trzeciej. I bar tutaj działa do dwudziestej czwartej e, z napojem alkoholowym. I tutaj jeżeli chodzi o wodę e, i tak, i tak dalej, jeżeli chcemy, cały czas oni dają pod, e, butelkowane, tak. Sztuce i tak dalej jest zapakowana, więc tutaj mamy restaurację. Pierwsza restauracja tutaj. Magdarajan. No hotel, e, jak się mówi, zajebista, fajny hotel. Azjacka, rybna restauracja. Tutaj wszystko jest ciemno, bo tu jest, nie ma, ma miejsca. Tutaj było grill, oni robili taki mielona, milo, mielona grillowana mięso, koftę nazywamy i bardzo smaczne. Polecam. E, tu jest azjacka. Ryba tutaj jest. E, pokażę później film na YouTube, całą relację z tego hotelu. E, jak oni robią specjalne e, e, dania dla klientów. Bez opłaty. Wszystko o, oni wymyślają i dają klientów po prostu. Kalamary, ryba z warzywami, folia zamknięta i pyk do piec. I pyszne oczywiście. To jest widać, widać styl tutaj, typowo arabski, marokański. Nawet po zdjęciach na ścianie to jest marokańskie zdjęcia, więc dla mnie jest idealnie. Ale wiadomo, teraz pracuję na pół, pół procent, więc wymaga też dużo klientów. sześćset osiemdziesiąt pokoja tutaj, włoska restauracja. Tutaj było pizza. Międzynarodowa tutaj restauracja. Świeże soki rano. Pizzeria tutaj jest. Makarony, pasta, marokańska i restauracja.
Salam. To jest marokańska restauracja i e, Pani Magda, ja byłam teraz, ja byłam już w Titanic Royal e, trzy tygodnie temu, więc nie wiem, nie ma w planach teraz, ale jeżeli mi uda, to mogę robić, ale w tej chwili ja mam jeszcze Baron, mam Ford Arabesque. E, ogólnie tak, tutaj ktoś śpiewa codziennie i muzyka i tak dalej, taki typowo arabski. To jest romantyczne ogólnie i powiem tak, że tutaj ma moich klientów, którzy mają, e, którzy mają ten e, podróż poślubną. Oczywiście za, załatwiona, załatwiłem dla nich pokój z dostępem do basenu. E, I jeszcze załatwiłem dzisiaj, robiłem dla nich niespodziankę. E, robiłem niespodziankę, tortę nasz, na, w tym rezerwacji robiłem dla nich w tej restauracji marokańskiej, Tagin. I będzie mała imprezka z, z torty i torta i tak dalej, więc e, mam nadzieję, że im będzie podobało i będzie niesamowita impreza i niespodzianka. Teraz idziemy do lobby bar i recepcji restaurant. E, Jeżeli chodzi o Titanic Royal, ja już byłem, więc proszę e, oglądać na nasz YouTube, e, na YouTube'a i wszystko tam będzie pokazane na bieżąco. To jest trzy tygodnie temu nagrywane. E, to jest, e, jesteśmy teraz przy restauracji, przy recepcji. Tutaj śpiewała, była impreza. E, połowa, połowa, ta, połowa ta sala tutaj była Polaków. Oczywiście disco polo e, grał wczoraj i cała, cała sala już zatańczyła. Tutaj bar. Good morning, mister Muhammad. E, klimatyzacja działa, nawet tutaj jest widać. Po prostu niesamowite te. To jest drugi bar, nawet to widać tutaj. A z tyłu też słychać Polacy. Moje spotkanie z rezydentem. To nawet zdjęcia widać. Marokański. Guest relation tutaj jest. Recepcja tutaj.
I mój kolega, menedżer tutaj, صباح الخير يا باشا, który załatwiałem z nim wszystko. Tutaj jest też szania, e, kapcie takie marokańskie i typowo arabski. Ten styl hotelu jest inny niż w innych Albatrosów, ale dlatego ten hotel ma, jak każdy, jak każdy zakwateruje w tym hotelu, to on rozumie, o co chodzi, więc tutaj Columbus Cafe. Tutaj bar pracuje do, do dwudziestej trzeciej chyba i na górze jest do dwudziestej, nie, tutaj jest do dwudziestej czwartej, czwartej. I cukiernia, i jeszcze na górze jest o dwudziestej, o dwunastej w nocy, więc tu też można korzystać. Cukiernia, takie małe cukiernie. Tutaj, tutaj możemy e, zjeść ile chcemy. صباح الخير. Tak, tutaj oglądamy mecz, cały czas gra mecz tutaj. Jest sklepików tutaj. Możemy też na zakupy i tak dalej. Więc jak będzie, jeżeli chcemy takie dobra cena, oczywiście w centrum. Jeżeli nie chcemy do centrum, chcemy tutaj kupić, to trzeba, wiadomo, tutaj będzie troszkę drożej, bo oni wynajmują, płacą dużo, dużo czynsz i tak dalej, więc tutaj troszkę będzie wysoka cena. Ale jak ktoś chce e, kupić, to trzeba targować się oczywiście. Więc cały tutaj biliard, tenis, ping-pong, wszystko mamy tutaj bezpłatne, możemy korzystać ile chcemy. Tutaj perfumy. Tylko po prostu i trzeba grać, tak, i korzystać wszystkich możliwości na maksa, wszystkie wakacje. A ja korzystam teraz na maksa, bo wiem, że wraca, wracać do, do Polski jest szok. sześć stopni, może mniej, deszcz, zimno. A tutaj, tutaj jest ogólnie pogoda jest idealna, a wieczorem czuć, że jest wiatr i tak dalej, ale nie jest chłodno. Więc e, pogoda jest idealna. Nie jest gorąco, nie jest ciepło, nie jest zimno. Jeżeli chcemy wymienić walutę, tutaj, tutaj możemy.
No, angielski, arabski. I pokażę, jak wygląda na zewnątrz pokoje, pokoje i resztę, e, resztę co, pokoje i wszystko to będziemy udostępniać na YouTube. Więc e, tu będzie na pewno, jak wrócimy do Polski, montujemy to wszystko. I e, można też zobaczyć. Ta relacja będzie udostępniona na naszym Facebooku, na YouTube. Tutaj mamy trzy hotele, Aqua, Aqua Blue. To jest Aqua Blue, Aqua, e, Albatros Aqua Park. To jest fajny hotel. Trzy hotele możemy też korzystać w jednym czasie, jeżeli chodzi o Aqua Park basen. Ale każda ma swoją restaurację. E, więc pierwsze to jest Aqua, Aqua, e, Albatros Aqua, Aqua Park. Pokoje ma, ma takie stare, tak, ale też czyste i tak dalej. Obok jest Aqua Blue, to jest bardzo dobry hotel, po remoncie został, e, remont był rok temu, więc e, ja byłem też w lutym w tym roku, też relacja jest na YouTube, więc polecam. A na sam koniec jest e, Aqua Vista, która jest odnowiona trzy lata temu. I tu jest cały ten hotel na zewnątrz. Albatros Aqua Palace. I tutaj jest oczywiście całkowita inny wygląd wieczorem. E, tutaj jest całkowite taki niebieski, e, e, niebies, niebieskim światłem, więc bardzo, bardzo dobry wygląd. Tutaj oczywiście, że tutaj sklepików też. I tutaj, jeżeli na przykład e, złapiemy jakaś taksówka, to jest, mają numerki, trzeba zapisać ten numer, bo jak oni oszukują, to trzeba podać policję albo w hotelu. Tylko po prostu trzeba e, uważać z, tak, z taksówkarzem, to, bo oni, oni po prostu nie są, nie wszyscy, ale oszukują cały czas. E, więc e, na dzisiaj było tyle. Relacja z tego hotelu całkowita będzie udostępniona na YouTube. E, I mam nadzieję, e, że tutaj podobało. I jak macie jakieś pytania, dzisiaj idziemy, e, będziemy zakwaterowani w hotelu Albatros White Beach, a dalej e, Fort Arabesque Alibaba. Dzisiaj będzie, e, będziemy może robić jakieś relacje. E, manager tam zaprosił mnie, żebym robił rezerw- e, relację. Fort Arabesque to e, mój kolega załatwił, więc też będziemy zobaczyć.
E, I Albatros Palace zobaczymy, Albatros Beach, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc e, obserwujecie, obserwujecie nas na Facebooku, na Instagramie też. I mamy jeszcze, e, możemy dołączyć do grupy Egipt bez tajemnic. To tam będzie też aktualność, aktualna informacja o Egipcie, tylko i wyłącznie do, o Egipcie. E, I wszystkie nasze oferty będą dostępne na Aisha Travel, więc jak coś, to mój numer jest e, i jest wszystko będzie napisane na naszej stronie. Na razie to wszystko, więc e, ciao. Zobaczymy się później. Na razie, bye bye.